Dziękuję za 74 subskrypcji. Part czwarty nie wiem, kiedy będzie, bo mam kilka kanałów X-Wolf i X i dwa chyba inne też. I jeszcze nagrywam na TikToka, Zapomniane Bajki się nazywam. I jeszcze wyniki konkursu i w ogóle muszę tłumaczyć tą piosenkę już powoli, bo wbijacie jak rakieta. No normalnie nie dziękuję. Po prostu jestem zaskoczona, bo nie wiedziałam, że będzie prawie 100. Bo jak stworzyłam ten kanał, myślałam, że będę miała tak przez 2 lata gdzieś około 20-25 subskrypcji, a tu prawie 100 jest. Dziękuję.